Szczecina na naszych ekranach, a my teraz na Śląsk się, proszę Państwa, przenosimy. We wszystkich kopalniach Polskiej Grupy Górniczej od wczoraj strajk.
To ja jestem. Tak, to tutaj już zaraz Agatka przyjdzie. Jeśli nie ma, jest już tam Agatka reżyser, proszę bardzo, to tam. Jest Milena, proszę bardzo.
Tak też prezentować można prognozę pogody. Milena Rostkowska Galant. Za 2 tygodnie o tej porze będzie po pierwszym odcinku Tańca z Gwiazdami. Trzymajcie za nią kciuki, wysyłajcie SMS-y. Zachęcam, zapraszam, warto.
Cześć Mariusz.
Cześć. Zaraz zaczynamy. Zapraszamy. Milena już do nas zmierza. Za chwilę szczegóły prognozy.
W procesie przed sądem w Nowym Jorku oskarżony o gwałt 67-letni producent filmowy Harvey Weinstein nie przyznaje